Światowy Dzień Młodzieży Prawosławnej to dla nas, zwłaszcza dla polskiej młodzieży, wielkie święto. To dzień, w którym młodzież z całego świata przyjeżdża do Polski.
W tym roku w nieco innej formie, chociaż jednodniowej, to jednak staraliśmy się wszystkim uczestnikom dać to, co jest ważne, aby program był równie urozmaicony jak w poprzednich latach. Więc rozpoczynając świętą liturgią, uczestnicy oczywiście mieli możliwość świętować spotkanie pańskie.
Przeżywamy dzisiaj w naszej cerkwi dzień szczególny w sensie liturgicznym, a także i historycznym. W sensie liturgicznym świętujemy wielkie święto posiadające gromadne znaczenie w życiu chrześcijańskim. Święto spotkania człowieka z Bogiem. Cieszymy się, że nasza stolica w dniu dzisiejszym niejako rzutuje na całą tę diasporę, tak nazwijmy, albo na całość prawosławia światowego. Te czy inne sygnały stąd idą. I niech idą jak najlepsze sygnały. I dla waszych organizacji młodzieżowych, poszczególna cerkiew ma swoją organizację młodzieżową. Niech ten dzień będzie takim dniem, jeżeli był dotychczas dniem półśpiącym, niech będzie dniem pracy, otwartości, takiego poznawania siebie, a przede wszystkim wiary, wzmocnienia wiary i świadectwa tej wiary dzisiejszemu światu, bowiem dzisiejszy świat tej wiary potrzebuje.
Obchody Światowego Dnia Młodzieży, kiedy to nasza młodzież prawosławna w Polsce spotyka się z młodzieżą z różnych krajów świata w tak znaczącej ilości, jest bardzo dla nas radosna, napawa nas optymizmem, cieszymy się z tego bardzo i to po raz kolejny potwierdza to, że warto podejmować takie inicjatywy i cieszymy się, że czyni to nasza młodzież prawosławna w Polsce, wspierana przez hierarchię naszej cerkwi.
Na pewno bardzo dobrze, że przyjechała młodzież z zagranicy, ponieważ z racji tego, że jest to Światowy Dzień Młodzieży Prawosławnej, to tak naprawdę super, że my możemy to świętować, ten dzień nasz celebrować z całą młodzieżą z różnych krańców świata.
Jeżeli chodzi o same w sobie Światowe Dni Młodzieży Prawosławnej, to jest to według mnie bardzo interesujące i tym bardziej wartościowe spotkanie, z racji na to, że możemy spotkać wielu ludzi i z Polski, jak i z zagranicy, nauczyć się ich kultury i różnych tradycji, więc uważam, że to jest jak najbardziej duża, wartościowa sprawa.
It's also a very great way to get to know Orthodoxy as a youth movement. I think in a lot of cultures, especially where Orthodox is a heritage, it's very hard to see it as something of the younger generation. And here in Poland, it is very much a youth factor. And I think that that's very great and very unique and special.
Myślę, że możemy porównać ten dzień do takiej kolejnej pięćdziesiątnicy, ponieważ tutaj przyjeżdżają młodzi z całego świata i wszyscy, tak jak w trakcie pięćdziesiątnicy, tak jak czytamy w Dziejach Apostolskich, wszyscy mówili w swoich językach, ale wszyscy siebie nawzajem rozumieli. I tak samo my dzisiaj. Pochodzimy z różnych krajów, rozmawiamy w różnych językach, mamy różne kultury, ale to, co nas jednoczy, to Chrystus. To jest cerkiew i tak jak dzisiaj też Władyka Sawa powiedział, tak jak dzisiaj w dniu spotkania pańskiego święty Symeon Starzec przyjmował Chrystusa, tak i my dzisiaj w trakcie świętej liturgii przyjęliśmy tego Chrystusa razem w Eucharystii, w tym sakramencie wspólnoty, w sakramencie sakramentów.
Cieszy nas przede wszystkim frekwencja, ale także to, że wśród nas, z młodzieży naszej polskiej, przybywa duża ilość młodzieży z zagranicy.
People here are also really interesting. You get both the fun side of international people, like there are a lot of Romanians, there's some Spaniards. I'm from Georgia, and you get some Americans, and it's all very interesting because you get to see all these people.
No nie wiem, jednak te bractwo dalej ciągnie troszeczkę te wszystkie inicjatywy, które były zapoczątkowane gdzieś mniej więcej przed nami trochę, ale które przez nas były dalej organizowane. Jednak chce się i pomóc, i znaczy przyjechać, zobaczyć, jak to teraz wygląda, no i spędzić ten czas w prawosławnym gronie.
Przyznam szczerze, że z perspektywy uczestnika, jak jeszcze do niedawna tutaj przyjeżdżałam na wydarzenia takie ogólnopolskie, to się wszystko wydawało dużo prostsze do zorganizowania, fajnie przyjeżdżamy, spotykamy się, integrujemy się, aczkolwiek teraz właśnie to jest nasza taka pierwsza, największa w sumie inicjatywa, jaką organizujemy jako nowy zarząd centralny i to było zaskakujące, jak dużo jest różnych tematów, spraw do przemyślenia, do zorganizowania, do przedyskutowania, do tego, jak w ogóle te obchody miałyby wyglądać, by poznać też opinię młodzieży, czego oczekują.
Fajnie sobie pojechać na jakieś wydarzenie, fajnie je zobaczyć od zewnątrz, ale tak żeby od wewnątrz wejść, zobaczyć, jak to się organizuje, to na pewno jest bardzo wartościowe doświadczenie, które też później procentuje w przyszłości.
Bardzo polecam wszystkim serdecznie działalność w bractwie, koło bractwową w ogóle działalność.
Świetnym pomysłem było zaśpiewanie tak dużym chórem nawet bym powiedziała, pieśni Wiera nasza, wiera sławna, nasza wiera prawosławna, taki jest refren tej pieśni. Śpiewaliśmy w języku polskim i właśnie w takich momentach najbardziej czujesz, jak dużo nas jest, jaką jesteśmy dużą rodziną i naprawdę śpiew łączy ludzi.
Wspólne śpiewanie to jest coś, czego chyba do tej pory nie spotykaliśmy na Światowym i to jest bardzo fajne, w sensie, że mogliśmy wspólnie wyjść, zaśpiewać przed władykami. Może taka integracja międzypokoleniowa, bo też się troszeczkę widać, że się wymieniamy pokoleniami, my jesteśmy troszkę starsi, są też osoby trochę młodsze, ale jednak między sobą nawiązujemy pewne kontakty i to jest fajne.
Kolejne punkty programy, które zostały tutaj zaproponowane, to spotkania z gośćmi z zagranicy, matuszką Miriam, czy też z panem Atanasiosem, autorem książki Łzy Skruchy. No i kolejne punkty programu, więc były te duchowe akurat aspekty, które są bardzo ważne i potrzebne we współczesnym świecie dla każdego człowieka, zwłaszcza dla młodego.
Podczas Światowego Dnia Młodzieży Prawosławnej w Polsce urzekło mnie spotkanie z autorem książki Łzy Skruchy.
Bardzo zaciekawiła mnie głównie jego historia sama w sobie, z racji na to, że jestem w trakcie czytania jego książki Łzy Skruchy i bardzo właśnie ciekawiła mnie ta przemiana taksówkarza i jego takie rozpowszechnianie duchowej wiedzy. Też zazwyczaj miałam taki większy problem z czytaniem tego typu książek, a to mnie naprawdę bardzo zaciekawiła i pomogła mi właśnie otworzyć oczy na pewne sprawy.
Myślę, że <clears throat> to spotkanie weszło w serce wielu młodych ludzi i poszerzyło ich wiedzę na temat drugiego człowieka, Chrystusa i cerkwi przede wszystkim.
A kolejne punkty, które będą bardziej taką integracyjną częścią, one również są ważne i pomagają, aby to spotkanie przypieczętować czymś, co spoi wszystkich, pomoże zawrzeć nowe, trwałe znajomości na długie, długie lata.
Jest przede wszystkim ważne, żeby poznawać innych, jak wygląda ich życie z perspektywy właśnie tej wiary, bo to wiadomo, co kultura to też obyczaj, to tradycja, to się naprawdę zmienia, to jest różne w różnych państwach, też jest interesujące, rozwijamy się dzięki temu. To tak jak wspomniałem o tych znajomościach, to też jest bardzo ważne.
Myślę, że dzięki właśnie temu wydarzeniu można spotkać naprawdę bardzo dużo ludzi i też jest to duża szansa spotkać swoją drugą połówkę. Bardzo dużo osób z moich też znajomych właśnie na takim wydarzeniu spotkali swojego przyszłego męża bądź swoją przyszłą żonę. Więc to jest naprawdę jakby świetna okazja i naprawdę zachęcam wszystkich do wzięcia udziału w takich wydarzeniach.
Każde wydarzenie jest oczywiście inne, ale ma wspólny cel i tym celem jest jedność i łączenie jakby ludzi bractwowych ze sobą, poszerzanie ich wiedzy na temat cerkwi, wiedzy i inspiracja do dalszego działania na rzecz cerkwi. I myślę, że takim jednym z ważnych też aspektów jest to, żeby młodzież pamiętała o Bogu w każdym momencie swojego życia.
Myślę, że to bardzo ważne, żeby przekazywać dalej tak młodszym pokoleniom, młodszym osobom, żeby oni też mogli czerpać przede wszystkim z tej wspólnoty, tak, z tej międzynarodowej, ogólnoświatowej soborowości, tak, tak jak dzisiaj właśnie Władyka Grzegorz powiedział. To, czego nam w dzisiejszej cerkwi brakuje, to soborowość. Więc musimy wrócić do tego, o czym mówili pierwsi ojcowie Kościoła, tak? Czyli my dzisiaj powinniśmy czerpać z tego, co oni wypracowali i miejmy nadzieję, że następne pokolenia też będą czerpały z tego, co my dzisiaj wypracowaliśmy.
Niech dobro pokonuje poprzez was zło. Tego wam życzę.